Elo, elo widzowie, dzisiaj gramy sobie w Robloxa i grę będziecie mieli w opisie. No. I teraz przejdźmy samouczek, o co w tej grze chodzi w ogóle. Tutaj. Ale daleko? No normalnie. Nie, dobra. Jeszcze dwie wygrane. Co teraz? Idziemy do jajka. Kupujemy jajko i pewnie najgorsze. Nie, w sumie to nie jest najgorsze. Razy jeden. Dobra. Co jest za darmo? Plus 150. U. Dobra, mam 200 i zobaczymy, czy teraz gdzieś dalej poleci. No nie, nadal na jeden. A ile potrzebuję wygranych? O, mogę zakręcić kołem jakimś fortuny. Co? Plus 150. Nie jest źle. Mogło być gorzej. Ile potrzeba? 155. Dobra. Przynajmniej w tej grze jest stopka. Nie to co w tamtej. Nie tu. Dobra. 400. Nabiję 450 i zaś pójdę darmowe, czy dołącz do grupy? Mam podstawową. O, dobra. Dobra, mam 450. Czy teraz gdzieś dalej strzela? Niż za jeden? Nie, dalej za jeden. To zbieram na 3000. Co jest w sklepie?
Nic ciekawego dla mnie. To 450, mam 1000. Czy teraz 1000 wystarczy? O, wystarczył, dobra. To ja na razie sobie pozbieram do ilu? Ile potrzeba na następne jajko? Na te lepsze? O, już mogę. I co? Szmaragdowy ptak. Najsłabszy. W końcu to ja to otwierałem. Łuki. Za 593 ja to tracę. Wyposażyć. To na razie mi się tego nie opłaca, bo najdroższy jest za 55. Teraz 15. Co jeszcze? O, mam już 1000. No to pozbieram już na tą nową krainę. I widzimy się, jak już uzbieram. Dobra, widzowie, już nazbierałem. Tylko teraz to wyłączyć. Dobra. I idziemy na następną krainę. Co ciekawego teraz będzie? Za 125. Tutaj jest za 15 najsłabsza. O kurde, za 0. Teraz może... Ile teraz potrzeba? 1025. No trochę sporo. Trochę sporo. Nie powiem, że nie. Oj, przez przypadek. Teleportacja. No, na razie mi to nie jest potrzebne, ale będę widzieć, kiedy będę na ostatniej krainie. Dzisiaj chyba nie przejdziemy jeszcze do następnej krainy. Ale zobaczmy. Więc widzimy się, jak będę już mieć 5000. Oj, widzowie, trochę za dużo pozbierałem nawet. Ale czy teraz doleci ta strzała tam? Dobra, jest za 10.
To ile potrzeba na to jajko? 125. No to widzimy się, jak już będę mieć to 125. Dobra, już mamy. O, widzowie. Jeden eliksir szczęścia. To pewnie będę używać, jak będę na największej. Lis. Najsłabszy zgadzam życia. No nie najsłabszy. 10. Jeszcze jeden mogę mieć założony. I po ile teraz zdobywam? 135. U. To widzowie, widzimy się, jak już będę mieć takie z 28 tysięcy. Dobra. Widzimy się, jak już będę mieć 30 tysięcy. Dobra, widzowie, mamy już 30 tysięcy. I zobaczmy, no jak daleko poleci. Czy na... O, na maksa. U, 35. Dobra. No to widzowie, to ja już będę zbierać, aż będę mieć już na maksa, czyli 1000, znaczy następną krainę. Więc widzimy się, jak już zdobędę. Dobra, widzowie, już jesteśmy w następnej krainie. I ile teraz potrzeba? 16 tysięcy. Dzisiaj, widzowie, taki... O, co to jest? O, jeden eliksir szczęścia. Dzisiaj, widzowie, taki krótszy trochę ten odcinek. No i zostawcie 10 łapek w górę. I jak dobijemy 100 subów, to pokazuję twarz i co jeszcze chciałem. A, i napiszcie w komentarzu, czy dalej mam nagrywać odcinki z tego symulatora, czy z może innego, więc do następnego.